Znowu aborcja, temat zastępczy numer jeden. To już jest klasyk polskiej polityki. Zawsze jak dzieje się coś dla władzy niewygodnego, gdy trzeba odwrócić uwagę, to wyjmuje się z zamrażarki temat aborcji. Mnie już to nawet nie oburza, bo doskonale wiem, o co chodzi. Powiem, co myślę na ten temat, ale nie z perspektywy religijnej. Nie będę was karmił katolickimi frazesami, gdyż osobiście znam świętojebliwych obłudników i faryzeuszy, którzy najpierw klepią różaniec, a gdy córeczka wpadnie, to pierwsi stoją pod kliniką aborcyjną. Zagranie polityczne z aborcją zrobiono już tyle razy według identycznego schematu, że w mojej opinii nabieranie się na to jest już skrajną formą naiwności. Tu chodzi o to, żeby emocje wzburzyć. Emocje ludzi oślepiają, a Knesejm Polin doskonale wie, że granie aborcją to niezawodny patent, efektywny i względnie łatwy do zastosowania. Melodramat pod tym tytułem można rozkręcić w jeden dzień. Dzieje się tyle ważnych rzeczy. Protest rolników i nie wiadomo, czy nas do wojny nie wkręcą, a tu nagle wyskakują z sabatem sejmowych lewoskrętnych czarownic, drących pizdę o skrobanki. No przypadek całkowity, zupełna spontaniczność, fajnopolactwo i tak zwane feministki już w internecie klepią swoje bojowe sranie w banie, już agresja, już się gwiazdeczki uruchomiły, aż ekran pachnie macicą. Jeżeli chodzi o moje postrzeganie tępej masy ludzkiej, to ja nie dyskryminuję względem płci. Do sekty aborcyjnej nie należą bowiem wyłącznie panie. Mamy też pokaźną grupę samców alfa, którzy ujmą się za każdym farmazonem niewieścim w nadziei, że jakieś nogi się dla nich rozchylą. Dzisiaj w Knesejmie tak zwane posłanki, poślice, czy jak to tam się według nowomowy teraz je nazywa, w ramach jakiegoś protestu ubrały się całe na czarno i mają żałobę, bo nie mogą swobodnie eliminować nienarodzonych dzieci. Absurd i głupota tej części Knesejmu wymyka się czasami mojemu pojmowaniu. Tyle było walki, żeby kobiety do polityki dorzucić i to jest tego efekt? Histeryczki z totalną fiksacją na seksie i rzeczach z nim związanych. To, co te lewoskrętne niewiasty tam robią, to po prostu jest jakaś parodia. I co zaraz będzie? Znowu te niedorzeczne marsze, blokowanie ulic, piorunki na czołach, wyciągną motłoch pod sztandarem redukcji motłochu, bo do tego to się sprowadza? Ja jeszcze proponuję dołączyć i skakać za przymusową eutanazją. Wszystko przed nami. Ja mam, szanowni państwo, banalne rozwiązanie dla tych drących mordę wariatek. Zalegalizować w Polsce sterylizację polegającą na podwiązywaniu jajowodów. Te idiotki i tak się nie nadają na matki, więc cyk, procedura i niech się rżną bez konsekwencji. Bezpłodne łby będą pięknie pasować do bezpłodnych ciał. Zresztą o czym my tu mówimy? Wiedźmy najgłośniej krzyczące o hurdur aborcję reprezentują ten typ bezmózgowia powiązany z przyjęciem ośmiu porcji soku z żuka w rączkę. Przecież po czymś takim człowiek jest wysterylizowany. Płynne Panaceum wywołuje często właśnie taki efekt. Swoją drogą, jak głupim trzeba być, żeby przy tej całej dostępnej antykoncepcji dać się zalać i zajść w nieplanowaną ciążę. Faceci też nie lepsi. Chcecie grzać w otwór bez ryzyka? To wazektomię można przecież zrobić. dwa tysiące złotych, prosty zabieg i po temacie. Tacy są wszyscy postępowi i nowocześni, to korzystajcie z osiągnięć nauki. Ja nie udaję świętego ani żadnego wcielenia wszelkich cnót. Jeżeli chodzi o aspekt czystości, to można nawet powiedzieć, że jestem degeneratem, jako wielki koneser pań lekkich obyczajów. Teraz chociaż nie trzeba zapierdzielać do bankomatu, bo można czasami blikiem. Zaszła cyfryzacja. Jako tego typu wielbiciel, powiedzmy, że masażystek, to myślę, że do problemu skrobania się nie przyczyniam, bo tego typu niewiasty opanowały tą niezwykle złożoną sztukę antykoncepcji. Ja również podjąłem pewne środki zaradcze, chcąc prowadzić tego typu styl życia. Niestety w obecnej rzeczywistości wiązanie się z Julkami wychodzi drożej i jest po prostu niebezpieczne. Prawo, które obowiązuje w tym kraju, sprawia, że można się naciąć i zniszczyć sobie życie. Relacje damsko-męskie i instytucja małżeństwa zostały celowo zniszczone. Ja też nie mam ochoty ze swojej strony płacić alimentów na dziecko listonosza. Doszło do tego, że tradycyjna nierządnica reprezentuje sobą czasami wyższy standard moralny niż jakaś dwudziestoletnia księżniczka. Jeżeli jakaś młoda dama poczuła się oburzona moimi słowami i ma ochotę napisać mi, że nigdy żadna mi nie da, odpowiem, że dobrze, ja nie wsadzam w wariatki. Ja nie potrafię zrozumieć skali komplikacji prostych rzeczy. Tarło nie jest obszarem życia szczególnie złożonym. Ciąża magicznie się nie pojawia. Jeśli ktoś jest na tyle ubogi umysłowo, że nie ogarnia arkanów antykoncepcji, to niech trzyma swoje genitalia w majtkach. Nic się wielkiego nie stanie. Nic was wielkiego nie ominie. Czy wy ludzie w ogóle widzieliście kiedyś nagranie, jak wygląda aborcja dziecka w późnym miesiącu ciąży? To makabryczne rozrywanie i cierpienie zadawane komuś, kto nie może się obronić? Obejrzałem sobie kiedyś coś takiego i prędzej bym sobie faję odciął, niż przyczyniał się do morderstwa chwilą smętnej przyjemności. To całe gęganie, oj, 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 kiedy życie się zaczyna, kiedy można, kiedy jest etycznie, a kiedy nie, te pokrętne farmazony wyrzucam osobiście do kosza. Życie zaczyna się z chwilą poczęcia, przerywanie go jest morderstwem. Wielce skomplikowane, niesamowite misterium. Intelektualne rozważania i stawianie miękkich granic, od którego momentu zaczyna się życie, prowadzą do coraz bardziej skrajnych wymysłów. Już były przecież propozycje, że może dzieci już narodzone można usunąć. No w końcu nie mają świadomości. Majstrowanie przy etycznych fundamentach zawsze się kończy tak samo. A teraz powiedzmy sobie, o co tak naprawdę chodzi z tą całą aborcją. Aspekty są cztery. Pieniądze, depopulacja, degeneracja i metafizyka. Nie wiem, czy wiecie, ale usunięte płody to jest bardzo pożądany i cenny towar. Wykorzystuje się je do całej masy różnych rzeczy. Tak zwane substancje pochodzenia ludzkiego to macie w kosmetykach czy pożywieniu. Żrecie martwe płody i smarujecie nimi twarz. Do tego dochodzi cała ta branża medyczna, która zarabia na tych zabiegach. To nie są tanie rzeczy. Wokół tego jest cały fikuśny przemysł zbudowany. Aspekt depopulacyjny jest chyba oczywisty i nie trzeba go tłumaczyć. Jeśli chodzi o degenerację, to aborcja jest promowana dla zwiększenia rozwiązłości w społeczeństwie. Wbrew pozorom elity nie promują grzania się z kim popadnie dla naszej przyjemności. W dłuższej perspektywie prowadzi to bowiem do dramatów, samotności, rozpadu rodziny, załamania kultury i łatwiejszej kontroli nad ludźmi. Najciekawszy i najbardziej mroczny jest aspekt metafizyczny aborcji. Tutaj przechodzimy w oddzielny segment materiału, a mianowicie w kącik Harry'ego Pottera. Ja tu nie będę wam podawał żadnych świętych cytatów z pisma, aby tłumaczyć metafizyczny sens aborcji. Moim zdaniem, aby w pełni zrozumieć, dlaczego jest taki nacisk i amok z tą aborcją, to trzeba trochę sięgnąć do okultyzmu i spiskowych teorii. Wydaje mi się, że aborcja jest współczesną wersją składania ofiar z ludzi. Na pewno kojarzycie motyw składania ofiary. Od niepamiętnych czasów wszystkie kultury na ziemi dochodziły do momentu, w którym z jakichś powodów zaczynano rytualnie zabijać żywych ludzi, aby uzyskać coś w zamian od bóstw, albo żeby uniknąć ich gniewu. Nikt za bardzo nie zadaje pytania, co te bóstwa i byty miały tak naprawdę z tych ofiar. Dlaczego wymagały właśnie czegoś takiego? Tutaj musimy nieco poszerzyć paradygmat i założyć istnienie pewnych sił oraz energii, których oficjalnie nie można aktualną zachodnią nauką wykryć ani opisać. Musimy również założyć istnienie bytów operujących w innym wymiarze niż nasz, takich, których przeciętnymi zmysłami nie jesteśmy w stanie postrzegać. Musimy również założyć, że te byty mogą z nami wejść w pewnego rodzaju interakcje. Wszelkiego rodzaju mistycy, szamani mieli odblokowane pewne wbudowane w nas możliwości kontaktu z tym metafizycznym światem. Byty, z którymi się stykali, bardzo często żądały bardzo podobnych rzeczy, tyle że w innym opakowaniu, w zależności od regionu czy kultury. Byty te na przestrzeni dziejów przyjmowały formę różnych bóstw. Dla uproszczenia nazwijmy je wszystkie demonami. Tego typu percepcja jest możliwa na trzy sposoby. Jeden się rodzi z tego typu darem bądź przekleństwem, zależy na jakie czasy i kulturę trafił. Nie każdy bowiem, kto widzi tak zwane rzeczy, których nie ma, jest chory psychicznie. Drugi to w sobie wytrenuje praktyką okultystyczną, mającą za zadanie niejako człowieka dostroić pod tym kątem, a trzeci spojrzy przez zasłonę przy pomocy pewnych substancji. Ciekawostka odnośnie niektórych rozrywkowych specyfików polega na tym, że gdy kilka osób wejdzie w ten odmienny stan świadomości, to widzą te same rzeczy wokół, Bez żadnych zewnętrznych sugestii. Na pewnym podświadomym poziomie wszyscy w minimalny sposób potrafimy wyczuwać tego typu rzeczy. Myślicie, że skąd się wzięły powiedzenia o tym, że ktoś ma dziwne wibracje, że w tym miejscu panuje mroczna atmosfera, że na przykład czujemy się specyficznie na cmentarzu i tym podobne sprawy. Koncepcja, którą się posługuję, aby wyjaśnić sens składania ofiary z człowieka, zakłada, że jako istoty żywe jesteśmy rezerwuarem i producentem pewnego rodzaju energii życiowej. Ta energia jest mocno powiązana ze sferą emocjonalną i jest w tej wizji świata swoistym pokarmem dla tych bytów. Z punktu widzenia tych bytów najbardziej odpowiednią energią jest ta produkowana przez człowieka cierpiącego. To by tłumaczyło również, dlaczego nasz świat wygląda tak, a nie inaczej. Zajeżdża trochę teorią luszu, jeżeli takową kojarzycie. Tą energię można pobierać od żyjących w cierpieniu ludzi, jednakże najlepsza jest uwalniana w momencie śmierci. Też nie byle jakiej śmierci, tylko najlepiej takiej poprzedzonej wielogodzinnymi torturami. Gdy organizm wie, że umiera, to wydziela czysty towar. W aspekcie stricte fizycznym moglibyśmy mówić o adrenochromie, ale to temat na inny materiał. Tu skupmy się na samym aspekcie metafizycznym. Skoro te byty, demony, potrzebowały energii, żeby się niejako pożywić i miały możliwość w pewnym stopniu wpływać na ludzi, to robiły wszystko, aby doprowadzić do tego, żeby ich kult zawierał właśnie składanie ofiar z człowieka. Najlepszym źródłem tej energii są niestety małe dzieci poprzez swą niewinność. Chyba już wiecie, do czego zmierzam. W czasach obecnych jeszcze nie jesteśmy aż tak zbydlęceni, aby centralnie na widoku publicznym składać ofiary z dzieci. Zmierzamy do tego punktu, gdyż takie bestialstwo jest bardzo charakterystyczne dla cywilizacji będącej u swego schyłku. Co więc można zrobić zamiast tego? No, postawić klinikę aborcyjną, gdzie pod płaszczykiem medycyny i nauki centralnie składa się ofiary z człowieka. Pomyślicie, że absurdalne i nikt normalny nie łączy tych dwóch rzeczy. Oczywiście ludzie, którzy to robią, są w większości nieświadomi tego, nie mają takiej intencji, traktują to po prostu jako zabieg. Teraz w kontekście tego, co powiedziałem, skojarzcie sobie ten jazgot i demoniczny kwik ludzi, którzy skaczą za tą aborcją. Im jest wiecznie mało, coraz więcej skrobanki, skrobanki i skrobanki. Czy tu może jakaś mroczniejsza siła przemawiać przez tych wariatów? To są tylko moje rozważania, ale myślę, że warto rozpatrzeć tą sprawę również przez ten paranormalny pryzmat. A na koniec, co powiecie na temat wulgarnego zmieszania satanizmu z aborcją i opisywania tego jako coś niesamowitego w zachodniej gazetce dla kobiet Cosmopolitan? Doklejam mój stary filmik na ten temat. Aborcja rytualna, klinika szatana w Ameryce. Fascynujący artykuł na Cosmopolitan. Prasa kobieca wzbija się na nowe wyżyny intelektualne. Teraz nie dość, że forsujemy aborcję, to jeszcze miksujemy ją z satanizmem. W tym tekście opisywany jest przypadek kliniki aborcyjnej znajdującej się w Ameryce, która oferuje dokonanie tego zabiegu w jakże pasującym satanistycznym opakowaniu. Jak czytamy w artykule, wszystko dokonuje się w specjalnej sali. Niewiasta podejmująca się tego przedsięwzięcia musi sobie wymawiać odpowiednie formułki i wizualizować odpowiednie rzeczy. Najlepsza jest końcowa formułka, którą Kobieta ma wymówić, jak czytamy w artykule, tutaj to przetłumaczę z angielskiego, przez me ciało, mą krew i przez mą wolę wykonało się. No, proszę Państwa, rzeczywiście wykonało się. Każda kultura na ziemi składała ludzkie ofiary dziwnym siłom, więc i nasza nie może być oczywiście gorsza. Nasze nowoczesne i postępowe społeczeństwo, wolne od religii i zabobonu, teraz się będzie bawić w usuwanie ciąży okraszone okultystycznym rytuałem. Nie zagłębiając się w wymiar etyczny samej aborcji, to wydaje mi się, iż dla większości zdrowych psychicznie osób to przeprowadzanie jej w formie mającej wyglądać jak jakiś satanistyczny rytuał, no jest po prostu absurdalne. Jako hobbystycznie zainteresowany myślą okultystyczną nie mogę nie zwrócić uwagi na to, że coraz śmielej jesteśmy karmieni tego typu rzeczami. Coraz bardziej mrocznie się robi. No i ubieranie w rytuał procedury, która ma zadać ból i zakończyć istnienie życia, to jest absolutnie nic nowego. Historia się powtarza. Kto ma oczy, ten widzi. No ale oczywiście tutaj, jak czytamy w dalszej części artykułu, chodzi o tą filozoficzną odmianę satanizmu, która traktuje postać szatana jako wręcz maskotkę, symbol, a nie istniejącą realnie siłę, tak? No, jesteśmy tak oświeceni, że tak to wyrzucamy, odrzucamy wszystko, ale do tej jednej postaci z semickiej mitologii to będziemy się non-stop odwoływać i jeszcze będziemy teraz odpierdzielać rytualne aborcje ku jego czci. No, moi drodzy, postęp, postęp i jeszcze raz postęp.